Nasze rozwiązania staramy się kierować w obszarze bezpieczeństwa publicznego poprzez systemy interkomowe połączone z systemami analizy obrazu i głosu, mając możliwość przesyłania zdalnych albo generowanych komunikatów w kierunku do obszaru zagrożonego. Mamy również rozwiązania oparte o radiotelefony. Nasza oferta jest skierowana do służb. Oferujemy zarówno kamery nasobne z możliwością przesyłania zdalnego wizji i głosu, jak również specyfikowana łączność dla służb. W swojej ofercie mamy kamery nasobne, które pozwalają, tak jak wspomniałem wcześniej, przesyłać głos i wizję do serwera zdalnego. Oczywiście wszystko jest szyfrowane, więc nie ma tutaj możliwości odczytu tego przez osoby niepowołane. Mamy również łączność specyfikowaną <clears throat> zarówno w paśmie obywatelskim, jak i paśmie przyznanym na przykład dla biur ochrony. Skierowaliśmy naszą ofertę również w kierunku osób niepełnosprawnych. Oferujemy rozwiązania, szczególnie jeśli chodzi o osoby z upośledzeniem słuchu. Są to pętle indukcyjne <clears throat> stanowiskowe, jak i obiektowe, co jest teraz rzeczą wymaganą, szczególnie w sferze instytucji czy samorządowej. <clears throat> Ułatwiają po prostu życie osobom niepełnosprawnym.